Październik jest miesiącem świadomości raka piersi. Z tej okazji, podczas jednego z wydań Pytania na śniadanie na antenie TVP, prowadzący Małgorzata Tomaszewska i Aleksander Sikora rozmawiali z zaproszonymi do studia gośćmi o profilaktyce nowotworów. Chodziło szczególnie o raka piersi i jelita grubego. W studiu TVP poruszono kwestię edukowania na temat nowotworów. Prowadzący mówili o świadomości obciążeń genetycznych. To wtedy Małgorzata Tomaszewska zdecydowała się na przekazanie osobistych wieści. Ja na przykład już jestem po zabiegu kolonoskopii, bo jestem obciążona rodzinnie i uważam, że to jest bardzo ważne, ta profilaktyka, przyznała ciężarna prezenterka. Kolonoskopia to badanie pozwalające na ocenę stanu błony śluzowej jelita grubego. Wyznanie Tomaszewskiej dodało odwagi także Aleksandrowi Sikorze, który również podzielił się pewnymi wiadomościami z widzami. Jak ty się dzielisz takimi osobistymi doświadczeniami, to ja też powiem. Wiem, że w mojej rodzinie był nowotwór piersi i to jest ważne dla wszystkich członków rodziny. Nie tylko kobiet. Nie tylko one są obciążone, ale także ja jako mężczyzna jestem obciążony genetycznie nowotworami. Dodał prowadzący Pytanie na śniadanie. Pamiętajmy o regularnych badaniach. Zobacz też, dantejskie sceny w Pytanie na śniadanie. Tomaszewska nie wiedziała, co robić. Ciężarna Tomaszewska znika z Pytania na śniadanie. Pilna weryfikacja planów gwiazdy TVP. Tomaszewska już nie mogła dłużej tego ukrywać. Chodzi o jej dziecko.